Wiele lat temu podzieliłam się z moją przyjaciółką swoimi odczuciami na temat tego, jak czuję się w związku z tym, że mam mówić do ludzi na pewnym wydarzeniu. Czułam strach, lęk, niepokój, obawy, a ona z nieukrywanym zaskoczeniem mówi do mnie, jak to jest możliwe? Ty, taka pewna siebie, wygadana, otwarta, mm, boisz się wystąpienia publicznego. Od tamtego czasu zaczęłam się zastanawiać, jak to jest, że niektórzy mogą nas postrzegać na zewnątrz zupełnie inaczej od tego, jak my sami czujemy się w środku. Zapraszam Was do krótkiego spotkania z takimi aspektami naszego życia, naszego funkcjonowania, jakim jest poczucie własnej wartości i pewność siebie. Kilka lat później natknęłam się na Jespera Juula, który te dwa pojęcia, czyli poczucie własnej wartości i pewność siebie, rozdziela. My często używamy tego błędnie jako synonimy, natomiast on mówi o tym, że pewność siebie jest czymś, czego możemy się nauczyć, co możemy nabyć, a właściwie wiąże się z rzeczami, z obszarem, w którym możemy się wyspecjalizować, możemy nabyć zdolności, umiejętności. Jest to związane też z naszą wiedzą, z naszymi kwalifikacjami. W tym znaczeniu możemy być doskonałym kucharzem, możemy być pewni siebie w dziedzinie nauki, nie wiem, być historykiem, matematykiem lub bardzo zdolnym piłkarzem. Pewność siebie możemy mieć wielką i wcale ona nie musi iść w parze z poczuciem własnej wartości, bo czym jest poczucie własnej wartości? Poczucie własnej wartości nie da się nauczyć. Właściwie jako dzieci każdy z nas rodzi się z takim ziarenkiem poczucia własnej wartości i możemy je rozwijać. Jest ono związane przede wszystkim z naszymi doświadczeniami z dzieciństwa, z relacji z osobami znaczącymi i z tym, jak jesteśmy odbierani, postrzegani, ale przede wszystkim jakie my mamy, jaką mamy wiedzę na swój temat i jak o tym kim jesteśmy i jak się z tym czujemy. Dlatego można mieć poczucie własnej wartości i radzić sobie z tym, że nie jesteśmy zdolni w jakiejś dziedzinie, nie mamy właśnie w danym obszarze pewności siebie, ale też w drugą stronę możemy powiedzieć, że pewność siebie nie ma nic wspólnego z poczuciem własnej wartości, gdyż nawet wielka pewność siebie w danym obszarze, w danej dziedzinie, w tym, w którym jesteśmy dobrzy, w którym mamy zdolności, umiejętności, nie musi iść w parze z poczuciem własnej wartości siebie jako człowieka, jako osoby w codziennym życiu.